Ubezpieczenia i kredyty od A do Z. Sławomir Wojciechowski, Kraśnik, ulica Urzędowska 351, Autokomis. Telefon 600 968 157.
Stan dróg powiatowych, wojewódzkich i krajowych, stan zasobów pomocy społecznej na terenie powiatu kraśnickiego to główne tematy poruszane na 17. sesji Rady Powiatu Kraśnickiego, która odbyła się 25 kwietnia.
Po sprawozdaniu starosty z działań międzysesyjnych przystąpiono do analizy stanu dróg powiatowych, krajowych i wojewódzkich. Jeśli chodzi o drogi wojewódzkie, niestety nie przewidziano żadnych inwestycji, tylko prace polegające na utrzymaniu dróg. Podobnie przedstawia się stan z drogami powiatowymi. Co prawda ich stan nie uległ pogorszeniu, ale nie przewidywane są znaczące inwestycje. Poza tym poruszono temat planowanej rozbiórki bocznicy kolejowej prowadzącej do fabryki łożysk stocznych. Torowisko ma być sprzedane na złom. Trzeba jednak zwrócić uwagę, że bocznica ciągnie się wzdłuż strefy ekonomicznej. Jeśli dojdzie do rozbiórki, strefa ekonomiczna straci cenny atut, jakim jest łatwość komunikacyjna. W związku ze zmianą ustawy oświatowej zlikwidowano licea profilowane w Zakrzówku, Annopolu, Wólce Gościeradowskiej i liceum profilowane w Kraśniku. Przestaną funkcjonować także licea dla dorosłych w Kraśniku i Zakrzówku, technikum uzupełniające dla dorosłych w Kraśniku i w Zakrzówku.